Dobra, dostał. Jeszcze raz dostał. Gdzie on jest? Oh my, co teraz się stało? No, siemanko, uszanowanko, z tej strony Tomi and welcome back to Zoochosis. Kochani moi drodzy, pogramy sobie dzisiaj po raz kolejny w Zoochosis, ponieważ jak sami widzicie, dobrze nam idzie, leczymy pasożyty, ale niestety Wafel, czyli hipopotam, ostatnio umarł. Dzisiaj, moi drodzy, pójdziemy chyba do żyraf, wyleczymy żyrafę, musimy jeszcze jednego pasożyta wyleczyć, zebrać go i wtedy mam nadzieję, że będziemy mieli trutkę, aby zabić w końcu matkę. Znacie deala, tak? Jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał Zoochosis. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag matka. Lecimy z tym, Dobra, moi drodzy, jesteśmy. I teraz ja mam zadanie sprawdź kolejny wybieg, więc my najprawdopodobniej pojedziemy sobie do tych żyraf. Tu oczywiście jest ten chłop. Nie ma go w sumie teraz tutaj, nie wiem dlaczego on się zbugował, ale go nie ma. My teraz sobie wejdziemy tutaj i jak zwykle muszę sprawdzić, co żyrafy chcą do jedzenia. Mamy zieleninę, mam, mam, okej, jest w sumie spoko, bo patrz, mamy zieleniny tyle. Musimy to pokroić, tu jest po prostu idealnie. Bierzemy to, co mamy i następnie, moi drodzy, musimy pokroić jeszcze warzywa. Musisz odciąć półtora kilo, a mamy cztery sześć, więc połowa to jest dwa trzy. I to będzie gdzieś tyle. Proszę bardzo, mówisz i masz. Ale żyrafy są zablokowane! Ja nie wytrzymam psychicznie, nie? Dobra, to pojedziemy do goryli i tyle. Dobra, jesteśmy, dojechaliśmy. Mamy uspokajacz, mamy wszystko tak, że powinno być wszystko git. I najprawdopodobniej tutaj na dole, w storage room, będą również nowe dodatki, notatki, dodatki, nowe notatki <laughs> od gościa, który się nazywa, w sumie nie pamiętam jak, ale wydaje mi się, że to będzie tu, nie? Nie ma? Nie no, tutaj coś jest. Widzicie, mamy trzecią notatkę. Peter. Co Peter mówi? Nic nie znalazłem, ale ta substancja, którą wstrzyknął mi doktor, również mocno działa. Czuję się gorzej niż po jakiejkolwiek syntetyce. Zwierzęta szaleją. I moje ręce właśnie też tak wyglądają. Dobra, czekaj, co ja tutaj jeszcze muszę zrobić? Czy my tutaj znajdziemy jakieś jedzonko dla nas potrzebne? Wydaje mi się, że tutaj niczego nie ma. Tutaj coś jest, patrz. Dobra, i my z tego co pamiętam mamy tutaj aż cztery goryle. Więc muszę wiedzieć, kto jest jak chory i tak dalej. Ja może najpierw zacznę od temperatury chyba. Mamy tutaj, bo one tutaj już sobie przyjdą. Czekajcie, tu jest Pepper. Dobra, Pepper już widzę jest, jest zdrowy. Mamy, dobra, widzę, że Dexter jest chory. Wymiotuje. Dobra, Dexter i Thor mają gorączkę. Weźmiemy też yy, latarkę U V i zobaczymy, czy ktoś gdzieś coś tutaj ma ciekawego. Jakieś szramy czy coś. Pepper nic nie ma. Więc Dexter i Thor są na pewno chorzy.
Ten tutaj nic nie ma. Thor też uciekł. O, Shift też wymiotuje. Czyli wydaje mi się, że mutantem będzie Shift. Bo Shift już pokazał, to już wiemy. To już wiemy, że, moi drodzy, Shift jest mutantem. Dlaczego? Ponieważ on miał, on nie miał, on nie miał gorączki. Gorączkę ma tylko Dexter i Thor. Więc dlaczego Shift wymiotuje? Nie wiemy. Ale możemy też sprawdzić, czy one, czekajcie, Dexter i... Jak one się nazywały? Dexter oraz Thor. Dobra, Thor ma zielone T, więc powinno być spoko. Zobaczymy, czy Dexter, który ma gorączkę, to czy jemu też się zmienił głos? Nie. Więc mamy tak, gorączka. One, oni wymiotują, więc najprawdopodobniej damy, damy im jedzonko i najprawdopodobniej ich kał będzie do zbadania. Nie wiem, czy dobrze... No one wymiotują, no. Nie wiem, czy mi zbadać, czekajcie, Pepper już tutaj przyleciał. No nie wiem, nie wiem, czy dobrze robię, że daję im jedzonko. Bo skoro one, skoro one wymiotują, to mają coś nie tak z tym, nie? Z układem pokarmowym. Ale zbadamy tak czy siak im kupkę. Dobra, zbieramy przedostatnią kupę, odsyłamy je do badań i patrzymy na wyniki. Diagnostyka, zobaczcie, mamy tutaj goryle, dobra, widzę, że one mają też kał tutaj nie teges, więc Dexter i Thor są chorzy. Oni mają tak, oni mają gorączkę, kupa, a jakbyśmy to jeszcze zaznaczyli, to mają salmonellę. Ja nie chcę krwi sprawdzać, ale najprawdopodobniej mają zapalenie żołądka i jelit. Więc ja teraz tak, zapalenie żołądka, zapalenie żołądka i jelit. Hmm, zapalenie żołądka i jelit. Ja bym musiał Thora, który też... Nie, Thor... Czekaj, Dexter... Shift! Shift ma kupę w porządku, a wymiotuje, więc tam jest pasożyt. Wydaje mi się, że to będzie to środek syntetyczny do leczenia infekcji bakteryjnych. Zapalenie żołądka i jelit spowodowane infekcją. Widzicie? Infekcja. Infekcje bakteryjne. No to to chyba będzie to. Bactigarda. Dobra, ja sprawdzę, czy to jest Bactigarda. Dexter idzie. Tak, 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 to była Bactigarda. Więc teraz, moi drodzy, musimy szybko załączyć e, mm, uspokajacz, żeby uspokoić tego potworeksa. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ty, no gdzie on jest? Tu... Tam gdzieś jest. Idzie. Dobra, dostał. Jeszcze raz dostał. Dobra, on poszedł teraz spać, a ja tak czy siak muszę iść teraz, patrzcie, ja już wyleczyłem Dextera. Więc to jest Bactigarda. A ja tak czy siak, bo on teraz poszedł spać, ja tak czy siak muszę jechać po medykamenty, bo mi już ich po prostu zabrakło. Więc jeżeli to była Bactigarda, to my musimy teraz wytworzyć, to było... Yy, to chyba. Dokładnie, eksperymentalna substancja eliminująca pasożyta naśladująca infekcje bakteryjne. Utwórz, chyba od razu mi się zrobią trzy, bo tak jest zawsze, że się robią trzy. Raz, dwa, trzy, dokładnie. Dobra, i teraz najprawdopodobniej jak do nich przyjechaliśmy, to on chyba mi tutaj rozwali. Dokładnie, on tutaj rozwalił.
Dostał raz. Czy to zadziałało na niego? Dobra, zadziałało! Do, dostał drugi raz. Ładuj szybko! Żeby mi nikogo nie zabił. Gdzie on jest? Oh my, co teraz się stało? Gdzie on był? O nie, no to jest źle, jak on mnie złapał, nie? Gdzie on jest? Zaś wymiotuje, nie? Mnie to tak denerwuje. Gdzie on jest? Tam gdzieś u góry chyba jest. Ty no, gdzie on jest? Dexter się boi, idzie. Dobra, dostał trzeci raz. I co, już wyleczony, nie? Ej, wszystko! I brawo! Dobra, ja teraz biorę... To była Bhaktigarda, bo musimy wyleczyć jeszcze jednego. A chory był jeszcze Thor, nie? Gdzie jest Thor? Thor, przyjacielu, dobra, idzie Thor. I wyleczony! Telefon mi znowu dzwoni, ale tam dzwoni znowu Doc. I my będziemy mówili teraz o kobiecie od C J'a, dlatego też ja tego nie od... Nie, chociaż nie, ja już z tym chyba rozmawiałem. Wydaje mi się, że teraz chyba dzwoni ta kobieta. Ale tak czy siak ja nie odbiorę, ja po prostu nie odbieram. Muszę wciągnąć jeszcze tego pasożyta. Pamiętajcie w ogóle, że na początku zabiliśmy słonia, później hipopotama, a teraz zabiliśmy tego, goryla. Mam, mamy tak ustawione u nas w pociągu te wszystkie pasożyty, bo tutaj też będzie miał jeszcze jakiś związek. Jak my, jak my to w ogóle musimy ustawiać, żeby siebie wyleczy, wyleczyć, żeby zrobić idealną trutkę? Ty, najgorsze jest to, że tutaj coś mi się zbugowało. To się cały czas mieli, a on powiedział, że przyjdzie jeszcze jeden gościu. No i co? I my go od razu zmielimy, czy co? Nie, nic nie ma. <laughs> Gdzie jest to mięso, ty? Dobra, tutaj oczywiście porozmawiamy z tą kobietą.
If you could see yourself, you wouldn't ask. And also, you smell like vomit. Want to freshen up?
I guess I should.
Co? Mamy coś nowego. Musimy iść zwymiotować? Ty, nowa cutscenka i myślałem, że to jest to samo. My się tutaj przemieniamy cały czas, widzicie? Ona mnie zamknęła?
Hey, Sarah, what the hell?
Sorry, Paul. You can mutate at any moment now, and I want to live. Stay here for a while.
Nie możesz teraz wyjść. Uratowałem cię, a ty mnie zamknęłaś? Ja chcę przeżyć.
Paul, Paul, it's morning. Where are you, my friend? It's time to check how you handled your probation.
Paul, gdzie jesteś? Muszę sprawdzić, co tam się u ciebie dzieje.
This is strange.
To jest dzi- Zamieniłem się w potwora? I zabiłem Doka! A ona uciekł. Ty, mieliśmy nowy ending. Paul nie pomógł Sary w jej śledztwie. Przerażona jego szybką mutacją, Sara zamknęła Paula w łazience. Pomimo jego błagań nigdy po niego nie wróciła. Wkrótce jego kuzyn krzyki przerodzili się w jęki, a potem, dobra, zabił. Oh my god, mieliśmy nowy ending, ale teraz już, moi drodzy, przynajmniej wiemy, jak leczyć te zwierzęta. I tak czy siak nam się to kiedyś przyda, abyśmy my wiedzieli, jak później ogarnąć tą matkę. Tylko teraz mi ta gierka dała tylko i wyłącznie możliwość trzech, trzech tych, nie? Ogarnąć. Mamy zebrę! Mamy nowe zwierzę zebra. Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z zoochosis podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!